Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a w tym odcinku w Roblox. Jeśli Ci się film spodoba, może zostawić lajka, zasubskrybować kanał. Dzisiaj sobie ucieknę temu policjantowi więzienia. Filmy się pojawiają w każdy poniedziałek, środę, piątek i sobotę, więc ja już zaczynam. Tu ogólnie widzę, że tu mam jakiś strzałki, więc no przesuń się, bo muszę tu wejść, dobra. Teraz tutaj, ogólnie fajne jest w tej grze to, że jest pierwsza kamera, ok. Do jakichś wentów. O. O, dobra. Dobra, uciekamy. Cyk. O nie, spadłem. Najgorzej. Dobra. Dobrze, jest, tu jest spawn point. Hop, hop. Najgorsze jest skakanie na pierwszej kamerze, bo tu się strasznie się wydaje, że jesteś niski, a tak naprawdę jest dobrze. Dobra, cyk, cyk. No jakie to jest najgorsze skakanie na pierwszej kamerze. Dobra, teraz się uda. Hop, hop, hop i hop, jest, dobra. Znowu do wenta i cyk gdzieś na dół. Teraz gdzie ja jestem? O nie, tu jest ten policjant. Tu jest jakiś guzik, o klik. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Tam jest strzałka, tam jest strzałka. On mnie goni, on mnie goni. Pomocy, pomocy, on mnie goni, on mnie goni. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Powiedziałem coś. Dobra, uciekłem, udało się. Cyk, teraz tutaj. Gdzie ja w ogóle chodzę? Po jakichś rurach. Dobra, już myślałem, że spadnę. Ale nie, teraz tu. O, dobrze, że kliknę ten guzik, bo tu był ten went połączony. Dobra, teraz w dół. O, teraz tu. Jestem w łazience. W tym koszu nic nie ma. Tu mam jakieś... O, dobra, tu jest przejście. Okej, ciekawe, jak ktoś miał tu <clears throat> ten w kibelku ciekawe rzeczy robił, że tak śmierdziało tam, że niesamowicie. Dobra, tutaj hop, hop. Co robi lawa pod więzieniem tak w ogóle? Dobra, teraz cyk, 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 cyk. To się złamało. Teraz wchodzimy do jakiejś czaszki. Aha, tu są kolce. No to ciekawe więzienie. Okej, tu jakaś kulka w ogóle. Yy. Gdzie mam iść tu? Nie wiem, ale wiem, że leci kulka. Dobra. Chyba tu mam iść. Yy, tu nic nie ma. Teraz tam. Ale tu kulka właśnie, kulka leci, więc hop. I teraz szybko, szybko, szybko. Dajesz, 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 dajesz. Dobra, dobra, dobra. I teraz tu czekamy, aż dobra, kulka leci, cyk. I teraz tutaj szybciutko. Jest dobra, drabina. Do góry. Cyk. Tu jest polic... Co to jest? Co? Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Gdzie mam iść pomocy? Gdzie mam iść? Czemu on się spierdział? To jest lepsze pytanie. Dobra, tu. Y...
Tu. Dobra. Coś podniosłem, tylko co? O dobra, jest przejście, jest przejście, jest przejście. Szybko, szybko, szybko. Dobra, jakieś dziurawe schody. Hop, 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 hop. Czy on tam cho- Nie myślałem, że on tu wchodzi. Dobra, tu jest jakaś babka, też próbuje uciec. To szybko trzeba zrobić, dobra. Tu jakieś klatki. Dobra, jest guzik. E, e, co? O co tu chodzi? A tu jest respawn, dobra, nieważne. Klikałem pierwszy raz, nie przeczytałem, co pisze. Ale fajna winda, fajnie działa. Dobra. Tu jest przejście, dajesz, dajesz, dajesz. Dobra, security. Tu, co tu jest? Coś pije. O nie. Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra, uda się za pierwszym, za pierwszym się uda. Hop, hop, dobra, teraz tu, teraz tu i tu. Hop. Proszę, żebym nie spadł. Jest, tu już jest ostatni skok. Jest. Yy, wcale się teraz nie zbekałem. Nie, nie, absolutnie. Dobra, teraz tu. Cyk do góry. Storage room. Coś tu jest? Respawn. A co robi ten respawn? A, drabina. Dobra. Ole fajne, mogę wziąć drabinę. Gdzie ją teraz mam zanieść? Tu są yy, chyba spotka... A tu jest przejście. O. O. Cyk. Nie tak. Weź tego wenta najpierw otwórz. Dobra. Teraz tą drabinę daję tu. I cyk. To w ogóle można przejść? Nie, nie mam karty, więc hop. Dobra, udało się. Teraz do góry wchodzę. I u góry jest przez wenta. Okej, tu jest wiatrak. Wo, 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 ale to ściąga strasznie. Dajesz, dajesz postacio, szybko, szybko. Hop, hop. Dobra, jakaś klimatyzacja. Nie wiem, czemu ta klimatyzacja taka wielka, ale okej. Dobra, teraz tu. Teraz po jakichś rurach znowu. O, tam była dziura. Myślałem, że spadnę, ale się udało. Cyk. A, teraz tu. Cyk, hop, hop. Się zdziwiłem, bo ten typ, tam nie było przejścia i ten typ miał takie same zdziwko jak ja. Tu, a i teraz tu, dobra. Tutaj wchodzę po jakichś tych. Kolejny. Naprawdę. Naprawdę spadłem. Dobra, jest tu checkpoint na szczęście. Się już wystraszyłem, że... O, myślałem, że znowu spadłem. Co ja teraz... Co ja otworzyłem? Cyk. Tu raczej nie mogę przejść.
No, dokładnie nie mogę. Tylko jak to przejść? Czekaj, czekaj, co? Tu na dole. A tu jest też do zakręcenia. Dobra. Cyk. Dobra. I tu jeszcze jest do zakręcenia. I wszystkie będę mógł przejść. Dobra. Już wiem, o co chodzi, więc szybciutko to też odkręcam, zakręcam. Cyk, mogę już teraz iść do góry, bo tam nic dokładnie nie powinno wiać. Więc szybciutko do góry wchodzę. Teraz mam tutaj wskoczyć. Cyk i cyk. Mogę sobie na spokojnie już przejść. Teraz gdzieś do góry mam wchodzę. Teraz tutaj, tutaj. Cyk. Teraz tu i tu. I dobra, przez kolejnego wenta przechodzę. Teraz gdzie, teraz gdzie jestem? Kolejny jak wiatrak wielki. Dobra. A, już wiem, o co chodziło. Dobra, myślałem, że tam nie mam tego dotykać, a ja mam to dotykać, bo inaczej nie przeskoczę. Dobra, i teraz hop, i hop, i cyk, dobra. Się stresuję, że zaraz odpadnę, ale... Znaczy spadnę, a nie odpadnę. Dobra, cyk. Jest, udało się. Po drabinie do góry. Szybko, szybko, dajesz, dajesz. Dobra. Tu jest jakiś wielki wiatrak. Gdzie mam się dostać? Gdzie mam do... Naprawdę. Już wiem, gdzie się mam dostać. A, no mogę sobie podskoczyć. No, co jest? Cyk, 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 jest. Dobra, udało się. Teraz biegnę w kolejnym wencie. Jestem... Gdzie ja jestem? Tak. A tu jestem, dobra, kojarzę to. Tu jest... Yy... Ja go za... Nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, co mam zrobić, ale wiem, że ma H P, on ma H P. Czekaj, czekaj, co? Gigancie. Co mi zrobił? Co ja mam na... Ała, dostałem patelnią w łeb właśnie. Nie, wlazłem w, w jedzenie. Szybko, szybko, bierz to, bierz to. A masz. Dostał. Ja też dostałem z patelni, dostałem... Znowu dostałem z patelni. Uciekaj, uciekaj. Co się tu dzieje? Bierz go, bierz. Atakuj, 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 atakuj. Dobrze, dobrze, dajesz go z tego. Dobrze, dobrze, jeszcze raz. Nie, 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 dawaj, dajesz, dajesz go. Dobrze, dobrze, jest, dobra. Y. Okej. Tego, żebym się nie spodziewał, że chłop wybuchnie akurat. Dobra, szybko biegnę, mogę dalej z tego strzelać. Śmieszne w sumie. Dobra, szybciutko teraz tu gdzieś. Tylko co to jest? Jakaś zjeżdżalnia chyba. I tak, to jest zjeżdżalnia. Ewidentnie to jest zjeżdżalnia. O matko.
E, co jest grane? Gdzie ja jestem? Co ja mam tu zrobić? E, o, dobra, jest drabina. Więc wchodzę do góry. Cyk, szybko, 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 szybko. O, exit. A to nie jest exit, bo tu jest kolejny wiatrak. Oho, lipka. Kogoś tu chyba główka, bo... Nie, nie, nie. Dobra. Jest. Teraz tu. Teraz gdzie, teraz gdzie, teraz gdzie, teraz gdzie? Tu. Dobra. I jeszcze ostatni, ostatni, ostatni. Musi się udać. Jest, dobra. Teraz, teraz tu. Nie! Dobrze, dobrze. Ja się wystraszyłem, że spadnę. I od, i od nowa będę musiał zrobić. Dobra, teraz gdzie? E, e, tutaj nie, to chyba po drabinie. Dobra, więc cyk. Dobra. Respawn nie. O ja. Dobra, już wiem chyba, o co chodzi. Tutaj. Cyk. I jeszcze jedno, jeszcze te dwa muszę przenieść, więc cyk, biorę. To biorę i kładę. I ostatnie. Cyk, cyk, szybko, szybko, szybko. Biorę, y, biorę i kładę. Dobra, udało się przejść. Y, mogę tutaj, jest. Y, jestem na przód arms. Mhm. Okej. Okay. Ciekawie, ciekawie ogólnie. Nie mam w ogóle jeszcze full H P. To jest najgorsze. No, no, no. Pewnie, strzelaj sobie jeszcze. Co to jest? Ja mam w to strzelać, dobra. Wiem, o co chodzi, wiem, o co chodzi. Muszę mu zniszczyć najpierw T T. Nie, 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 umrę, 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 umrę. Strzelaj mu w to, strzelaj. No strzelaj, dajesz. Dobrze. Nie, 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 nie. Dobra, jedno ma. Dedło. Jeszcze tylko drugie, jeszcze tylko drugie, jeszcze tylko drugie, dajesz. Dalej, strzelaj, strzelaj. Nie. Dobrze. Wow, ale się kręci. I też wybuch. Dobra, tutaj mamy o, auto słotu. Wsiadam i odpalam silnik i odjeżdżam. No, do widzenia. Uciekam z tego więzienia. Nie, źle karmili tutaj. Dobra, jadę sobie. La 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 la. Nareszcie spokój. Dobra, wysiadam i biegnę gdzieś. Tu jakieś strzałki mam, więc tutaj uciekam. Szybciutko. Cyk, cyk, cyk. I co tutaj jest? O, coś widzę. Jakąś drabinę. Dobra, co tutaj mamy? Na pewno jest drabina, więc po niej od razu wchodzę. A u góry jest parkour. Hop. Hop. To wyglądało, jakbym tam nie mógł skoczyć, ale się udało. Hop. Hop. Naprawdę. Hop. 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 Hop, hop.
U, jaki fart. Hop i kolejna drabina. Dobra, jestem gdzieś u góry. Dobra, jakieś schody. I co tutaj jest? O, dobra, udało się przejść. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to możesz zostawić lajka, zasubskrybować kanał. My się w kolejnych filmach.